Ojeju, mój łeb.
Piłeś?
Nie.
To ręce ci... Jezus, odstaw chłopie te wina, łapy ci się trzęsą.
Pawulonik? Rafałek pił?
No trochę pił, bo łapy mu się trzęsą.
No to za karę pawulonik piątkę mu daj.
Ja dam mu piąteczkę. Pawulonik już leci.
Nie, nie, ja nie chcę, ja nie chcę, nie chcę.
Ała, nie, za, nie zawiązuj mnie.
Cicho. Kamerzysta, zrób zbliżenie na jego mokasyny.
O mi kurwa ścisnąłeś łeb, aż mi farba oczami poszła.
No i tu jeszcze troszeczkę pawuloniku, tak z trzy miligramy, jeszcze ci troszeczkę damy.
Ej gościu, masz minutę, włączam stoper.
Czas start.
No, bo już sleep time po ciebie jedzie.
Y, Jak się pan czuje?
Oj, słabo, słabo.
Sprawdźmy, sprawdźmy. Rysiu, daj mu jeszcze pawulonik.
Dobra, z pięć, pięć mililitrów mu dam jeszcze.
Usztywnij, usztywnij go troszeczkę.
Ała, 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 przestańcie, ała.